Cześć wszystkim. <clears throat> Tak to u nas tutaj towarzystwo je. Wiadomo, że to nie jest jakaś karma na tak zwanego buta, tylko żeby trochę było spokoju w gołębniku. Nawet uciąłem z tego kukurydzę, bo u jednej pary mi tam wyczaskali jajka. Ale jakoś poradzimy z tym sobie. Jest jeszcze czas, żeby te gołębie dobrze latały. Nie ma co za wcześnie, bo to może być później problem. No ale mniejsza z tym. Każdy robi jak uważa, tam nikogo nie będę tutaj. Błotko od kolegi Adrianka. Także dobrze mi to zdradził to, to co on to robi. To jest to błotko jego, to super rzecz. Złoto faraonów, jak on to nazywa. Przypominamy, że nasze gołębie to siedzą na jajkach. To nie są żadne wdowce, tylko siedzą na jajkach. I będziemy lecieli pierwsze loty z gniazda. Teraz idą ziółka od naszego przyjaciela Martina. No i idzie gastrodol. To jest dwa i pół kilograma karmy. Ważona karma. To nie są świnie, żeby ich karmić dziesięć razy. A szczególnie na jajkach. Dobra. Karmę mamy przygotowaną. Do wody stosujemy probiotyk. Jest to seria próbna, już po testach z firmy Volantor. To za uprzejmością pani Marceliny dostaliśmy taki pakiet produktów testowych, znaczy testowych. Są produkty Do wykorzystania przez hodowców, przez grupę hodowców. Na, na, już to jest po testach tak naprawdę, bo testowane były środki o wiele, o wiele wcześniej. Tylko po prostu mamy, mamy tą, tą sposobność, że możemy ich sobie potestować, e, wypisać później, jak się nam to sprawdziło w odpowiedniej formie. E, są pytania zadane, trzeba na te pytania odpowiedzieć i przesłać informacje do firmy Volantor. Ja tych probiotyków daję zawsze mniej. Woda do tych probiotyków e, musi być zawsze odstana. Nie może, nie może być to woda e, stricte nalana prosto z kranu, ponieważ e, ona nie może zawierać chloru, bo to nie będzie działać. Ale jak będzie działać, to bardzo powoli, a bardzo słabo. Są e, bakterie probiotyczne. Ja daję taką jedną nakrętkę. Nigdy tego nie, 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 nie szaleję z tym, zawsze wolę mniej. I żeby ta woda też w tym gołębniku nie stała, ten produkt musi być przechowywany po otwarciu w lodówce. Widać na nim nawet szron. Tak to robię, żeby sobie tu poradzić jedną ręką. Zalewamy to wodą. Tak oto przygotowany napój podajemy po karmieniu, pół godziny po karmieniu.
Teraz?
No.
I co?
<laughs> Poczekaj. Pusto. Dobra, już. Pomalutku. Sobie palców nie przyciął. To mój pomocnik. No mój w tym roku będzie pomocnik, nie?
No.
Plus team. <laughs> Samiczki. Tu nie widać jakiejś super formy. Zwykły oblot. Nic znaczącego. Jak to mój kolega, kolega Andrzej mówi, <laughs> em, mieszają powietrze. Takie latanie, żeby nie spaść. Ale takie ma być teraz, po co lepsze. Się kręcą.
Samice nie odchodzą, o tak powiem. Jedna coś tam u góry bardziej chodzi. Ale to tak. Jedna taka jest, co w tych treningach no wyprzedza resztę. Ale ja wiem, dlaczego tak jest. Ale zostawiam to sobie i nikogo nie będę do pewnych rzeczy przekonywał. Widać, jak ona trenuje. Pokaż. No dobrze. Nie ma co tam tego nagrywać, bo gołębie latają jak wszędzie. Witam wszystkich w ten zimny dzień. <laughs> Mamy dzisiaj trochę pogodę nie taką, ale coś wam chcę pokazać. Nikogo też do tego nie namawiam, ani też nie zmuszam. Jeśli ktoś by był zainteresowany, to proszę się odezwać albo na priv, albo w komentarzu. Tutaj mamy, to są zmacerowane zioła. Zioła można zmacerować na alkoholu, można też zmacerować octem jabłkowym i olejem, ale trzy różne są sposoby tego i każdy jeden sposób inaczej się wykonuje indywidualnie. To jest wyciąg z oregano. Wyciąg z oregano. Ja taką, taki kieliszek daję na karmę. No i moje gołębie rozpłodowe, no to szczerze powiem, że antybiotyków to minimalnie widzą w ciągu roku. To sobie e, wchłonie i za jakąś tam godzinkę do półtorej godziny można to będzie wsypać im takie na szybkie jedzenie, małe takie jedzenie. To mają zjeść, to nie może leżeć. To mamy tylko wymieszać, zjedzą i tak. I takie e, ziółka przechowuję w takich oto szklanym, ciemnym szkle, zmacerowane. Ale zapach tego, no jest... Jak ktoś wie, jak, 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 jak po prostu pachnie zmacerowane oregano, to, no, to nie da się tego przekazać. No, to jest zapach niesamowity, bardzo intensywny. Następną taką rzeczą, e, którą dzisiaj <clears throat> nasze gołębie dostają, no dostają kąpiel. Ale dostają kąpiel takiej soli.
Są tutaj trzy składniki. Środek odkażający, soli jest, e, sól z Morza Martwego lub jakaś inna sól, nie musi być akurat ta, i Epsom. Kto wie, co to jest Epsom, to będzie wiedział. E, kto nie wie, tak samo mogę udzielić informacji. Opakowanie jest po, po Palomie. Uważam, że Paloma, każda jedna sólka z każdej jednej firmy jest dobra. Ja używam akurat takiej, używałem też Palomy, używałem innych firm. Ważne, żeby te gołębie kąpać. Odpowiednia kąpiel w odpowiedniej e, wodzie. Chodzi o jej temperaturę, żeby każdy wiedział, w jakim czasie, w jakiej temperaturze te kąpać gołębie, bo, bo tu też jest duży szczegół. <clears throat> No dzisiaj będziemy kąpać w takiej soli. Sami sobie przygotowuję, też e, z podpowiedzi kilku takich czołowych hodowców. Tak wymyśliliśmy taką koncepcję i taką robię. To też nie jest tak, że ma być tylko taka. Każdy może używać tego, czego chce. Ja używam akurat takiej i jestem zadowolony. Woda gotowa, także możemy iść karmić. Po karmieniu jakieś tam kąpiele i to tyle. W przygotowaniu tam pozdrawiam wszystkich sympatyków i niesympatyków. Dobry lot.